Taka więź wśród kibiców, także i wśród Państwa. Otrzymaliśmy bardzo dużo maili od kibiców siatkówki z prośbą, by taką flagę uszyć także dla siatkarzy. I na taki apel odpowiedziała firma Opinion Strefa Druku z Gliwic. I dzisiaj tę flagę chcemy wręczyć i siatkarzom, i wam kibicom, by towarzyszyła polskim siatkarzom przez dwa lata do Mistrzostw Świata, które odbędą się w naszym kraju. Jestem przekonany, że ta flaga, którą po raz pierwszy dzisiaj zaprezentujemy i ona przez was zostanie wciągnięta na sektory, ona także znajdzie się w Londynie, by i siatkarze, i kibice zjednoczyli się wokół tego wielkiego symbolu narodowego. Ta flaga ma osiemnaście metrów na dziewięć metrów, czyli wymiary boiska do siatkówki. No i po prostu chłopaki, reprezentanci, to jest wasz symbol, wasz wielki narodowy biało-czerwony emblemat. Niech wam towarzyszy i niech was prowadzi do sukcesu. A wam, drodzy państwo, niech sprawiają i siatkarze, a także i biało-czerwona flaga wielką, wielką frajdę.
No właśnie, proszę Państwa, ja mam propozycję dla wszystkich tych, żebyśmy sobie tą flagę na razie zobaczyli, jak ona wygląda na trybunach. I ci kibice, którzy są tutaj przy bandach reklamowych, weźcie tą flagę w ręce do siebie i podajcie ją wysoko do góry za siebie. Zobaczymy, jak ona jest duża. Na trybunę wyżej, tam do góry, bo to jest flaga, która będzie przynosić nam szczęście, flaga, która będzie wspierać reprezentację Polski podczas igrzysk w Londynie i wszystkich imprez aż do Mistrzostw Świata dwa tysiące czternastego roku. Flaga o wymiarach siatkarskiego boiska z reprezentacją Polski i polskimi kibicami. Dobrze, kochani, prezentuje się rewelacyjnie. Jeszcze raz rozciągniemy ją tutaj razem podczas odgrywania i śpiewania Mazurka Dąbrowskiego przed rozpoczęciem meczu Polska-Iran. To niech spokojnie wróci na dół, na swoje miejsce, a później rozciągniemy ją raz jeszcze. Dziękujemy bardzo.